Jeśli włączyłeś lub włączyłaś to nagranie, bo uważasz, że jesteś nieatrakcyjny czy nieatrakcyjna, to zostań, spróbuję ci pomóc, bo niestety, może nie chcę do końca tak mówić, ale jest szansa na to, że no niestety, ale jest to prawdą. Nie chcę też, żeby ten film brzmiał jak każdy inny. Jak przejść glow up, co zrobić, bo tam są moim zdaniem dobre rady, jak to zrobić. No ale tego jest po prostu bardzo dużo już na YouTubie i jeśli się po prostu wpisze tą frazę, to bardzo dużo tych rzeczy się powtarza. To w sumie może być nawet yy, pocieszające, bo są te punkty, które powtarzają się u każdego i one faktycznie działają, czyli z poprawieniem swojego stylu, swoich włosów, swojej cery, skóry, picie dużo wody, co najmniej dwa litry dziennie. Bardzo dobra rada, bo woda to jest po prostu płyn życia. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale woda jest bardzo zdrowa i to dla naszego ciała, dla naszej skóry, więc po, polecam i zdecydowanie pijcie co najmniej te dwa litry dziennie, czy chociażby tam wysiłek fizyczny, siłownia, sporty. Bardzo dobre rady, bo one naprawdę działają. I jeśli chcecie przejść glow up, to jeśli będziecie się trzymać tych wszystkich podpunktów, to po prostu on się wydarzy. No tutaj nie ma czarnej magii, która was zatrzyma przed tym, żeby to się nie wydarzyło. Ale chcę podejść do tego trochę z innej perspektywy, o która moim zdaniem nie jest tak często poruszana. Bo jeśli ty weszłeś na ten film, weszłaś, jest duża szansa, że ty te podpunkty już w sumie znałeś, ty wiedziałeś coś, co zrobić, ale ty dalej szukasz filmu na tej tematyce, coś innego się wydarzyło. Szukasz innych rozwiązań albo czegoś łatwiejszego, żeby nie wkładać w tego, w to wysiłku. No i tu muszę cię zmartwić. Nie da się. Jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu i to jest taka ważna rzecz jak swój wygląd, to poniekąd jaką jesteś osobą, chcę, żeby to wybrzmiało, ale ty musisz, ale to absolutnie musisz włożyć w to wysiłek. <clears throat> I ja wiem, że to jest takie, że, że się nie chce, żeby to od razu było po prostu za pstryknięciem palca, żeby to się po prostu wydarzyło i żeby się miało to za sobą. Ale no niestety tak to nie działa. Możesz tutaj mniejsze rzeczy po prostu wprowadzać i które mniej czasu zajmują. Ten po prostu progres będzie, będzie oczywiście wolniejszy, no ale on się wydarzy.
Więc to też jest taka opcja, że nie trzeba tego przeraszować w kilka miesięcy, tylko dać sobie na przykład rok i powoli, powoli się odgruzowywać. Żeby dodać może trochę motywacji, to użyję takie anegdotki, może większość chłopaków to zrozumie niż dziewczyn. Też mam nadzieję, że przekażę to na tyle jasno, że dziewczyny też to zrozumieją, ale jeśli na przykład wracasz do, do gry, w którą dawno nie grałeś i masz tam swoją postać, która już jest trochę zasiedziana, to dużą frajdę daje ci, przynajmniej ja tak mam, odgruzowywanie tych, żeby tu, tu trochę się poprawić, tu trochę odzyskać, tutaj wrócić i ten powrót do stanu aktualnego, przeciętnego czy, czy tam wyżej, jest fajnym procesem przynajmniej dla mnie i jeśli potraktujecie to w taki sposób, że okej, ja jako swoja postać jestem trochę może zacofany, ale jeśli zrobię tu, jeśli zrobię to, to odzyskam trochę punkcików, jeśli zrobię to, to kolejnych trochę punkcików i tak to się zbiera, zbiera, że jestem na poziomie średnim i przeciętnym. Więc jeśli do tego w ten sposób podejdziecie, może bardziej was to motywuje. Ale żeby was to zmotywowało tak, żeby to zrobić po prostu, to chyba trzeba zrozumieć, że też nie ma takiej motywacji, która... Nie ma takich słów, które jak usłyszycie, to dostaniecie jakby z liści od rzeczywistości i będziecie przeładowani energią, żeby to zrobić. Chyba to trochę tak nie wygląda w tym świecie. Wy jednak musicie sami zrozumieć w pewnym momencie, że na motywacji się nie pojedzie daleko. To chodzi o nawyki, to chodzi o no, rutyny po prostu, które ty masz i ty, które mimo, że ci się nie chce, robisz. Bo jeśli byśmy mieli robić coś tylko i wyłącznie na motywacji, to by się nie chodziło do pracy, ani by się studiów nie skończyło, ani by się nie wytrzymał tak długo w związku. Rozumiecie, o co mi chodzi? Że wiele rzeczy, żeby osiągnąć coś większego, musimy się poświęcić w danym momencie. Musimy robić to, na co nie mamy ochoty, żeby benefity w przyszłości były te, które chcemy. I w tym przypadku jest dosłownie tak samo. <clears throat> Pamiętajcie, że jeśli wy będziecie źle się czuli we własnym ciele, to tak po prawdzie problem jest na całe życie, nie? Bo to jednak problem jest w tym, że ani pewność siebie, ani taka radość z bycia w tym miejscu i radość bycia się tym, kim jest, no nie jest taka duża. A pewność siebie niesamowicie pomaga w życiu. Więc jeśli ty czujesz się brzydki, jeśli faktycznie tak jest, to ty naprawdę Musisz moim zdaniem to ogarnąć, żeby wziąć się za to, nawet tymi małymi krokami, żeby w życiu było ci łatwiej. Na wielu, wielu płaszczyznach, bo to i ludzie na ciebie inaczej patrzą, ty sam się inaczej czujesz, twoja pewność siebie jest większa. Żeby jednak mieć pewność siebie, to nie jest tak, że sobie wmówisz i ją masz. Ty musisz być pewny siebie, bo ty musisz być dumny i szczęśliwy z tego, kim jesteś. Ty musisz być, musisz mieć coś, co daje ci pewność siebie. A wygląd jest bardzo dużym tego źródłem i jest naprawdę fajną rzeczą, z którą możesz czerpać jakby tą pewność siebie. Tym bardziej, jeśli na przykład wychodzisz twojego zdaniem, twoim zdaniem niskiego poziomu. Że ty faktycznie masz tą drogę, ty ją przebyłeś i jesteś dumny, że od A do Z to po prostu dokonałeś tego. I po tym filmiku, jeśli go już przesłuchasz całego, chciałbym ci polecić, żebyś może nawet nie dostał przypływu motywacji, ale zrozumiał, że ty to musisz prędzej czy później zrobić. I jeśli ty wiesz, że musisz prędzej czy później to zro- zrobić, to musisz też od razu wiedzieć, że musisz to zrobić prędzej, bo jeśli to odłoży na później, to ty będziesz to odkładał cały czas. Więc weź się za to od dzisiaj. Jeśli jest początek dnia, to dopilnuj siebie, żeby zrobić jakąś aktywność, umyć chociaż tą twarz na wieczór i ogarnąć się cały, zaplanować fryzjera i żeby wypić te dwa litry wody. Albo po prostu sobie obejrzeć filmik, który lepiej niż ja podsumuje cały ten glow up, który łatwo zaliczyć. No może nie łatwo, ale wiecie, te proste podpunkty, które pojawiają się praktycznie, <laughs> praktycznie wszędzie. Więc jeśli jest początek dnia, to to zrób, a jeśli jest koniec dnia, niż jest wieczór, sobie leżysz w łóżku, to zaplanuj sobie jutrzejszy poranek, żeby wiedzieć, od czego zacząć, a jeśli już zrobisz mały krok w tym kierunku od samego rana, to przez cały dzień będzie ci łatwiej wykonać następne. Powodzenia i wierzę, że ci się uda.